Siemano, śmietnikowy Raj dwieście dwadzieścia osiem, sprawdzamy portfele, reklamówki, walizki, być może z pieniędzmi. W poprzednim odcinku był również czerwony, bez efektu, jak będzie tym razem. Dobra, ściągamy go. <laughs> Fruń, fruń, fruń. Oj, powiem ci, powiem ci, że jakaś nadzieja istnieje.
Coś tam, coś tam. Coś tam w lesie stuknęło, tak?
Tutaj, w tym miejscu. O, no właśnie o to mówiłem.
O! Jeszcze nie otworzyłem, zobacz.
Jeszcze nie otworzyłeś. Było słychać, jakby były monety.
Już monety poleciało kilka.
<laughs> Dobre, dobre.
Uwaga. Teraz dopiero.
A więc z efektami. Papierek. Czy nóżka? Skrzydełko czy nóżka? I jeszcze leci moneta. I tam poleciała. I jeszcze kolejna. I, yy, paragony.
Jeszcze!
Normalnie szok.
Powoli.
Powoli, ja jestem tak już rozemocjonowany. No, powtórz trzepanie. Trzepanko, powtórz. Zbieramy i podsumowujemy na razie ten portfelik. trzydzieści dwa grosze. Myślicie, że to koniec? Ja myślę, że to dopiero początek.
Ja powiem tak, pięć, dziesięć, piętnaście. Zaraz się zacznie.
Zaraz się zacznie. Był portfelik. Może czas na walizki.
No to poważna walizka.
Na szyfr? Czy nie na szyfr?
Kluczyki, kluczyki potrzebne.
Nie, no nie dawaj.
Jak nie, jak tak, otworzyło się.
Uwaga, uwaga. Albo będzie zero, albo będzie dziesięć.
Aha.
Fajne. Siupel.
Tu jeszcze super glue, tak?
Jeszcze druga walizka, spokojnie. Mhm.
Mhm.
Masz trochę otwierania.
Chodź do góry.
Uj, maseczka.
Maseczka. Dawne czasy.
Od góry zobacz.
No, wyłaź. Wyłaź.
Byłaś.
Prawdziwy obraz śmietników. Raz jest, raz nie ma. Nie od nas zależy. Scenariusz piszą śmietniki.
Hej, hej, widzowie Igan Olsena. Ten śmietnik bardzo was zaskoczy.
No to sprawdzamy. Kochani widzowie, szykuje się kolejna porcja pieniędzy. Pieniędzy. Niebywałe. W tych obierkach. Nie wiem, czy nie w ziemniakach nawet będą.
Jak można
Tak, w ziemniakach nawet zniszczonych.
pieniądze w obierkach?
Czy to cebula?
Nie spotkałem się.
Ja pierdzielę. Ale tu będzie monet. Dobra, później to wygrzebię, bo tam jest całkowicie mokro. Ja cię nie mogę. Powiem wam, widzowie, jedno. Rękawiczka na pewno będzie do wymiany. Weźmiemy karton i to przysypiemy.
O, jeszcze wylatują.
Normalnie. Takiego miszmaszu jeszcze nie było. Jeszcze nie widziałem. Zróbmy taką miejscówkę w to miejsce. Będziemy przerzucać.
Tam jest?
No kurczę, widzowie. dwadzieścia groszy. pięć groszy. Po groszu. Następne. pięć groszy. Dobra, tam kij już z tą rękawiczką. Zobacz.
O,
dziesięć groszy. dziesięć. Na pytanie, co ludzie wyrzucają do śmieci, odpowiadam. Pieniądze. <laughs> Tego jeszcze nie grali. <laughs> Żebyśmy zamiast obierali ziemniaki, to z tych obierek wyjmowali dużo monet.
<laughs> w obierkach.
Dużo pieniędzy.
Proszę przeglądać obierki jednak.
Normalnie nie mogę z tego, no.
Tadam! Wszystko wydziobane. Normalnie ktoś obierał monety zamiast ziemniaków.
A może w ziemniakach te monety były, jak obierał? Razem z obierkami.
Także jak widzicie, dzieją się cuda, a to nie koniec tego wszystkiego.
Może w ziemniakach.
Były pieniądze w niespotykanych reklamówkach. A teraz pora na zasłonięte talerze. Niespodzianka czeka. Ikea! Ikea! Ja wyłowię jeszcze te talerze. pięć plus trzy. O. I co Jensen? Połowiczny sukces, nie ma kompletów. Wiatr się zrywa. Idziemy dalej.
Mapy, ale jeszcze jakąś figurkę tam widzę.
Ano jest figurka, jest deska owocowa, warzywna. I teraz odwieczne pytanie. Czy ta figurka jest cała?
Przechylimy może.
Mhm. Chwytak przyjdzie pewną niedzielę. O,
Wychodzi na cało, wygląda bynajmniej. A to fajna podstawa.
piesek. Cóż to, cóż to pisze?
Pani z pieskiem.
Włoska kolekcja.
O, zobacz. E, potrzymam, a ty wyciągniesz tę deskę.
Pani prosto z Rzymu, z Werony.
No, deska typowo do kuchni, do klejenia, owocowa. Ma spieczarki.
Cóż to mamy? Następne skarby? Szklaneczki, jakże mocarne, firmy Duralex, francuskiej, Arcoroc.
O, brązowe i białe.
Patrz. Trzecia, czwarta.
Wiejski talerzyk.
Nie wiem, co to jest, prawdę mówiąc. Mała paterka płaska.
Bumerang, to jest bumerang, tak. Widzowie, potencjalny, potencjalne szkło rybne. Trzymajcie kciuki, by było całe. Trzymajcie kciuki. Śmietnikowy raj. Dobra, wyciągnę. Malutkie szkiełko już sobie pływa. Już sobie, już sobie pływa.
To była łuska z, z ryby. Łuska z ryby.
No nie wiem, wygląda minimalnie może po kantach naruszone.
Ja nie widzę naruszenia.
Były dziurki w poprzednim odcinku. Niesamowita patera, a teraz niesamowity yy, fioletowy motyl. Jarocka. Do czego te elementy służyły? Chyba nie do jedzenia. Jak piernik.
Co ma piernik do wiatraka? No to jest widać do wieszania, bo otworki są.
Kalkulator.
Tym pędzlem raz pociągniesz, już broda jest gotowa do golenia. To duży pędzel, patrz.
To może czas na karton pełen skarbów.
Coś tu, coś tu.
O, i torebeczka. Mini.
Aha, tak to wygląda.
Lampa Aladyna. No siemano, Chip i Dale.
A gdzie, gdzie tu jest włącznik, wyłącznik?
Zobacz torebkę. O. Mamy stworka.
To jest od lampy też?
Może przemówi. Oczywiście, że do was przemówi. Tylko zmieńmy baterię. I Gucio! No i, no i teraz. <laughs> Zawsze na to czekamy. Razem z wami. Tu raczej nie ma co trzepać, co?
Jedna, nie, jedna przegródka.
Jednoczęściowe. Ula, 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 ula. Etui na okulary. Może będą pełne żabie.
A chyba że żaba będzie.
Czekaj, chyba dam radę. Nie, nie dam rady.
Nie dasz rady.
A chwytaka na razie nie używamy.
Dzielny pacjent. Lakie, wylecz, wylecz swoimi do dzieła. No tak, nieprzygotowany.
Co to? Coś tam? O, nic tam nie słychać.
Werszarka, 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 wersalka.
Nawet okularków nie ma.
Może i ten kontener będzie bardzo ciekawy, ponieważ mamy na widoku zestaw kolczyków.
O, fajnie to wygląda. Jak na początek. Zobaczymy, zobaczymy co dalej.
Dalej to trzeba trochę poszperać.
No trzeba. A ja myślałem, że to żarówka do świecenia. To jest...
No takie małe rozczarowanie, jeżeli, jeżeli chodzi o ten kontener. Spodziewaliśmy się czegoś więcej.
Tu jeszcze jest takie podobne coś.
Je.
Torba podróżna inaczej bym to nazwał.
Pełna. Oczywiście musi być pełna
Pełna, ale czego?
<laughs> reklamówek. Chusteczek.
Części od maszynki do, do strzyżenia.
Dokładnie.
Jest? A myślałem, że jest moneta.
Nie, nie, to kapsel. Każda torebka ma szansę powodzenia.
Chyba że nie ma szans, nie? Odsuwamy, zwalniamy zamki.
Zwalniamy dźwignię.
O, zwolniłem.
Co? Ja pierniczę, już myślałem, że monety wyciągasz, a ty jak zawsze w stylu Gang Olsena rozerwałeś.
E, przewrażliwiony.
Ty miałeś otwierać, a nie rozrywać i trzepać.
A to już tak musiało być chyba ten zamek, dlatego tak jest jak jest.
No tak.
No. Dla dziewczynki róż.
A może taka? Ted Baker. No to lakie. Luksusy śmietnikowe. Biznesowa gierka. Jak Monopoly. Zaglądamy do środeczka. No i jest planszówka.
Jest kasa, są kostki, pionki.
Kasa jest?
Rozkładamy planszę.
Ja idę, jak kasa jest.
Brazylia, Kenia, Hiszpania, Szwecja, Włochy, Francja, Kanada. I gramy. W ostatnim odcinku była świnka Peppa Popa Papa Dom. Teraz jego brat. <laughs> Mniejszy brat.
No podobny nawet do siebie.
Ten worek jest tajemniczy. Weźmiemy karton i robimy przesypkę.
Tak ten worek jest niepotrzebny.
Dobra, do dzieła.
O, poważny ołówek.
Kopalnia soli Wieliczka. Pana Lecha.
Dobra pamiątka.
Wow.
O, pogramy trochę.
Gierka P R L. Jajeczko. Jajeczka. Zbieramy jajeczka. Kto lubi takie bazgroły grzebać?
Ja.
Aha. <laughs> Jest i mysz, czy tam szczur. O cześć, cześć wrona. Śpiący dzidziuś. Trzeba go ukołysać do snu. Niech śpi. Dobra, tego pieska zabieramy i zaraz wam pokażemy, co jeszcze. Zawsze coś. Pamiętacie tajemniczą lalkę z poprzedniego odcinka? Ależ tam się działy cuda. Teraz Zuzia ma swoją nową koleżankę, ale uwaga! Teraz do was należy decyzja, jakie imię jej dacie. Także piszcie w komentarzach, a my wybierzemy spośród tych imion cztery i będziecie mogli wtedy zagłosować na karcie społeczność. Śmietnikowy raj, ciąg dalszy nastąpi.